Cześć Wam! Iwan niestety już pojechał do domu i zostałam sama, ale nie zdążyliśmy kupić wszystkich potrzebnych rzeczy świątecznych do domu. Między innymi nie kupiłam małego drzewka, takiego wiecie, symbolicznego. Nie chcę tutaj jakiejś mega wielkiej choinki, nie wiadomo jak wypasionej, ponieważ śmiesznie by to wyglądało, gdyby dom był wystrojony, a mebli nie ma, więc kupimy po prostu coś takiego symbolicznego, żeby pasowało do tej ściany. I tak pomyślałam, że po prostu zamiast tego kwiatka postawię tam taką malutką choinkę i mam nadzieję, że uda mi się kupić jeszcze kilka rzeczy. Ostatnio kupiłam też sweterek świąteczny, także dzisiaj Was witam w takim świątecznym klimacie. No i co, wymaluję się na szybko i jedziemy szukać choinki i czegoś fajnego. To zapraszam do oglądania. Nie wiem, czy to widać, ale zrobiłam sobie trochę mocniejszy make-up na nagrywki. No i co? Razem z ciastkiem zapraszamy Was na zakupy. Mam nadzieję, że nie będzie korków, chociaż w sumie mieszkam w Krakowie, więc będą na pewno, ale mam nadzieję, że nie będę stać w korku 2 godziny. Pół godziny max obstawiam. Chodźcie. No to jedziemy, słuchajcie, do Makro. Może tam nam się uda kupić choinkę. Coś z tą choinką jest mega ciężko, bo nigdzie nie ma takiej, jaką bym chciała, bo ja bym chciała, słuchajcie, na takim jakby pieńku, ale żywą. I wiem, że Michał mi powiedział, że można kupić osobno ten pień i choinkę i zrobić, ale ja nie mam na to czasu, więc chciałabym taką, no gotową, no ale nie ma takich, są tylko sztuczne, więc mam nadzieję, że uda nam się kupić. No i jeszcze muszę kupić kilka rzeczy do salonu, między innymi te kubeczki, o których Wam mówiłam w poprzednim filmie, nieważne. No i będziemy szukać. Mam nadzieję, że dzisiaj nie stracę całego dnia, jak ostatnio z Iwanem na poszukiwanie rzeczy świątecznych, bo tak w sumie niewiele, niewiele co kupiłam, ale mam nadzieję, że chociaż jakieś takie małe dodatki uda mi się kupić, żeby to moje mieszkanie jakoś wyglądało. Zobaczcie, co jest za nami, już znalazłam choinki, także mam nadzieję, że będzie taka maciupka, która zmieści mi się po pierwsze do samochodu, a po drugie, która będzie taka malutka, że będę mogła ją postawić na tym takim krzesełku, taborecie w mieszkaniu. Także idziemy patrzeć. Chodźcie. No słuchajcie, chciałam jeszcze mniejszą, ale w sumie ta jest całkiem spoko. Ładnie będzie wyglądać. To teraz jeszcze musimy znaleźć takie etui, żeby tam włożyć no, doniczkę, nie etui, tylko jak to się mówi. Wiesz, o co mi chodzi? Takie wiklinowe, żeby tam włożyć choinkę i to tak ładnie wygląda. Przyjmijmy, że taki kosz, o, niech będzie taki kosz. No, ale to jest całkiem fajne. Dobra, to chodźmy może do Makro najpierw. Wejdźmy, kupmy zakupy, zobaczmy na dodatki i wrócimy po tą choinkę, bo ta jest naprawdę fajna. Czyli mamy choinkę. Fajowo.
To jest ładne. W sumie pasowałaby mi do choinki, której jeszcze nie kupiłam, <laughs> ale jak tak do mieszkania, pasowałoby mi. W ogóle ja dzisiaj mam taki stylish święta. W ogóle strasznie lubię i zawsze mi się podobało od dziecka takie zabawki z takimi cienkimi, wiszącymi nogami. Miałeś takie pacenki, jak byłeś mały?
Nie.
Nie? Ja miałam i mega mi się podobają. Zobaczcie, co znalazłam. Chciałabym w ogóle ubrać choinkę w takie pluszaki, dlatego że widziałam teraz w Atenach, jak byłyśmy z Martą, że była tak piękna choinka właśnie z takich pluszaków i chciałabym się zainspirować i stworzyć taką swoją malutką. I myślałam, że tylko są tutaj dwa Mikołaje, ale znalazłam, zobaczcie, znalazłam renifera. Jest przepiękny, ale zobaczcie, jaki jest kochany bałwan. No bałwan jest mega. I przydałoby mi się jeszcze tak, żebym miała jeszcze dwie inne. No i super, i to mi wystarczy i może jeszcze jakieś takie malutkie gdzieś dokupię. Tutaj chyba nie znajdę, ale znajdę gdzieś indziej. No i już myślałam, że wybrałam lampki, bo mi się podobają i jest w sumie duża ilość i starczy mi na pewno na choinkę, ale no strasznie zmylił mnie ten ryż świetlny. <laughs> Zielonego pojęcia nie mam, o co z tym chodzi. No i nie wiem, czy to kupować, czy nie kupować. Ej, no naprawdę bardzo mi się to podoba. Zobaczymy tylko na kwotę. Nie, no biorę go. Jest piękny. Co myślisz? Śliczny, nie? Zobaczcie, jakie mega słodkie. Nieważne, co bym dostała. Nawet mogłabym dostać Kinder Country, bo uwielbiam. W takim pudełku. To jest pudełko, zobaczcie, na prezent. Ale jest ładne. Nie spodziewałabym się, że to pudełko, zobaczcie. Dajemy tu prezent. Przykrywamy. Obstawiamy, ile kosztuje. Jak mówisz? Ja jeszcze nie widziałam ceny. Tylko nie patrz tam, jak tam widzisz.
Nie widzę. 40 zł.
4 dychy?
No.
Ja mówię, że 30, ale chyba drożej, no. Ale patrzę. 50 złotych. Wow.
Byłem bliżej.
Mam choinkę! Ale się cieszę, naprawdę cieszę się jak dziecko, że mam choinkę. Ale jak to mówię, to mi smutno, bo chciałabym ubierać z Iwanem. Patrzcie na moje oczy, będę beczeć. Ale będę ubierać sama i tak się cieszę, że ją mam. Idziemy do samochodu i teraz jeszcze chciałabym podjechać po takie mniejsze ozdoby choinkowe, ale też w tym samym klimacie. Także dzisiaj będę ubierać choinkę, strasznie się cieszę. Dzisiaj mam jeszcze ostatni dzień wolny, słuchajcie, przed świętami. Przed świętami mamy dzisiaj który? 10 grudnia, no nie?
10, no.
Tak, także mamy 10 grudnia. No już niestety do końca świąt pracuję, teraz też w niedzielę mam szkolenie, także dzisiaj to jest jedyny dzień, w którym mogę to zrobić. No i fajosko, bo będę korzystać.
No i oczywiście w kwestii parkowania samochodu jestem typową kobietą. Wyszłam z Makro i totalnie nie wiem, gdzie jest mój samochód. A ty wiesz?
Gdzieś tam.
<laughs> No gdzieś tam, także teraz będziemy szukać auta. Zmachałam się, słuchajcie, jak miałam cabrio, to było łatwiej. Otwierałam tak, wrzucałam choinkę. Teraz nie ma tak łatwo. Zmieściła się. Ej, no i słuchajcie, no muszę to powiedzieć. Nie można tak parkować, no kurde, od czego są te linie? No ej, jedno miejsce, a nie na jakichś kreskach, no bez jaj. Strasznie nie lubię, jak ktoś tak parkuje samochód. Chodzę na siłownię, na której w parkingu podziemnym jest, słuchajcie, nie wiem, może 30 miejsc i ludzie tak parkują i ani z jednej, ani z drugiej nie da się wjechać. No, oh, nie parkujcie tak. Zobaczcie, co znalazłam. Trochę się tego przestraszyłam, ale to jest taki szczuromisiu. Co to jest? No bo nie ma ogona, chyba że mu ktoś urwał, ale na misia to też do końca nie wygląda. Taki zwierz. Mały plecak, ale się zmieści. I już wszystko mamy, w ogóle zobaczcie, jakie piękne słoneczko wyszło, fajosko. I jedziemy do domu, będę ubierać choinkę. Bardzo się cieszę, bo w sumie kupiłam chyba wszystkie ozdoby i wydaje mi się, że naprawdę są śliczne, a jak mi braknie, to zawsze można coś dokupić. To jedziemy do domu. Wracamy już do domu i zaraz będziemy przejeżdżać obok mojego ulubionego kościoła w Krakowie. Naprawdę jest mega klimatyczny i w ogóle zawsze jak tak na niego patrzę z innych uliczek, często Wam też wspominałam kiedyś o tym na Instagramie, ale jak patrzę tak na niego z różnych perspektyw, to mam takie poczucie, że w ogóle nie jestem w Krakowie. Przepiękny jest ten kościółek i w ogóle lubię tutaj tą okolicę, w ogóle też lubię Kazimierz bardzo, bo jest taki klimatyczny, także naprawdę fajnie się tutaj czuję i cieszę się właśnie, że mam salon w takiej dzielnicy Krakowa. Jak szukałam lokalu na swój salon, to wiedziałam jedno, że nie chcę mieć salonu na rynku. Po 10 lat pracy właśnie w takim salonie na rynku głównym byłam bardzo zmęczona tym miejscem i jakoś to miejsce mi się wydawało takie, no takie, nie wiem, nie krakowskie, takie, no takie, nie wiem, takie po prostu nijakie, jakby nie cieszyłam się z przebywania na tym rynku i od zawsze podobał mi się Kazimierz i właśnie okolice Kazimierza i pamiętam pierwszej nocy, jak stwierdziłam, nie no dobra, to jest ten moment, trzeba znaleźć ten lokal, już trzeba się zacząć rozglądać. Szukałam, pamiętam, tego lokalu od chyba 20 godziny do 6 rano i gdzieś koło 5 znalazłam ten lokal, który mam teraz i wszystkie inne odrzucałam, nawet nie oglądałam zdjęć, znalazłam ten i mówię, nie no, to jest moje miejsce, to jest mój salon, ja wiem, że chcę tam pracować.
I pojechaliśmy tam następnego dnia rano z Iwanem, ale niestety jeszcze to nie było oddane, ponieważ to dopiero była nowa inwestycja i chodziliśmy tam dookoła i mówię, Boże, Iwan, czujesz to, my tutaj będziemy mieć salon, tutaj jest ten ogródek. I no i właśnie tak się stało, że to była moja pierwsza myśl i jestem tam. I właśnie bardzo się cieszę, że mogę być w takim miejscu na Kazimierzu, ponieważ bardzo lubię tą dzielnicę Krakowa. Tam się dużo dzieje, jest taki naprawdę bardzo fajny klimacik, jest to dzielnica żydowska, więc jest dużo właśnie Żydów z tymi warkoczykami chodzą, także naprawdę jest super klimat i bardzo mi się tam podoba. W sumie, słuchajcie, to nie było mądre za bardzo, odkurzenie przed, no bo przecież jak otworzę tą choinkę, no to będą wszędzie, będzie dużo igieł, nie? Dobra, nie mądre, <laughs> ale okej. W ogóle chciałabym mieć choinkę na ziemi i nawet myślałam, żeby nie kupić właśnie takiej choinki, w sensie no troszeczkę większej może, żeby stała na ziemi, ale niestety Bogdan nie rozróżnia, co to jest drzewko domowe, a drzewko takie, pod którym można zrobić siku. I w salonie już kilka razy niestety się zdarzyło, że biegł do tej choinki, już tam nogę wyciągał do góry. Także wolę się zabezpieczyć, niech ona sobie stoi wysoko, tam nie dostanie. Mam nadzieję, że nie będzie próbował nawet. No, spoko. Trzeba teraz naprostować choinkę, jak to się robi. No jakby trochę jest taka piana choinka. Okej, ziomka już możemy tutaj położyć. Ale jest słodki, <laughs> naprawdę jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Okej, no to zaczniemy od światełek. Chyba przesadziliśmy z tą ilością tych lampek. Dobra, może zobaczymy najpierw, czy to działa, nie? Okej, działa. Kupiłam za dużo światełek. Już dałam tutaj naprawdę tak bardzo gęsto, ale ich dalej nie ubywa. Przyznam szczerze, że pierwszy raz, zresztą na pewno widzicie, że pierwszy raz zakładam światełka na choinkę, bo zawsze to robił mój tata albo Iwan, a teraz jestem sama. No i tak nigdy jakoś tak nie skupiłam się nad tym, jak to trzeba robić. No i też nie wiedziałam, ile tych światełek mam kupić. No i zdecydowanie kupiłam za dużo światełek, a mam za małą choinkę. Także nie wiem, jak to będzie wyglądać. Chciałam kupić takie same światełka jak tutaj, ale te są bardziej białe, a te są bardziej niebieskie, mimo że tutaj też było napisane, że są białe. Także ta choinka chyba raczej nie będzie mogła stać na tym tle. No ale zobaczymy. Na razie jeszcze damy tutaj ozdoby i zobaczymy, jak będzie wyglądać.
No wiedziałam, że gdzieś coś takiego widziałam, nie? No i było. W innym kwiatku, u mnie w domu. I teraz dam to. A już myślałam, że będzie za pierwszym razem, ale niestety nie. Renifer nie może być koło głośnika, ale tutaj wygląda naprawdę całkiem spoko. Ładnie, podoba mi się. Stamtąd gdzieś mogą dochodzić dziwne odgłosy, dlatego że Bogdan je kostkę. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeśli chcielibyście więcej takich filmów luźnych, właśnie typu, nie wiem, coś robienie w domu, jakieś zakupy, to oczywiście piszcie mi w komentarzu, czy lubicie takie filmy. I ja Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną dzień i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!